Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Ida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Co przyniesie wiosna? Bardzo dziękuję wszystkim, kto jest ze mną, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto wspiera, kto pisze komentarze. To jest ogromna pomoc i motywacja dla mnie i dla tego kanału. A dzisiaj mamy trzy opcje do wyboru. Numer jeden malachit, numer dwa karneol, numer trzy ametyst. Wybieracie swoją opcję i zaczynamy od jedyneczki. Co przyniesie wiosna dla jedyneczek? Znaczy pierwsza karta wskazuje na to, że albo było jakieś oszustwo w waszym życiu nie tak dawno, a też to mogła być relacja nierównoznaczna, strata, ktoś postąpił po prostu nie w odpowiedni sposób. Działał w ukryciu, bądź oszukiwał, bądź miał jakieś ukryte wygody jakaś osoba. Znaczy ta karta może wskazywać, że to już się wydarzyło, to już miało miejsce i wy wiosną gdzieś no, będziecie to jeszcze odczuwać, może to być jeszcze odczuwalne. Albo przestrzega naszych drogich jedyneczek przed osobami, które kłamią, przed osobami, które już stracili wasze zaufanie. Też to może dotyczyć w ogóle kradzieży, kradzieży czego? Jakichś materialnych rzeczy, tak? O to trzeba dbać. Nie dać się na coś nabrać, to niestety teraz i online się zdarzają takie sytuacje. Może to też się odgrywać jako energetyczna kradzież, kradzież czasu, ponieważ czas to najcenniejsza waluta na ziemi. Strata czasu jest nieodwracalna. Um, tak jest pokazane. Też, kochani, to może być niekoniecznie coś globalne, oszustwo takie. To jest, um, kiedy my za coś, załóżmy, musimy więcej zapłacić, więcej w coś włożyć wysiłku, a tak nie powinno było być jakby na początku. Więc tutaj taka podpowiedź dla tych, kto wybrał jedyneczki, jedynkę. No, zobaczymy, co dalej, co idzie do naszych drogich jedyneczek.
Wiosną. Co przyniesie wiosna? No właśnie jest znów taki podpowiedź, ostrzeżenie przed nierównoznacznym no, takim dawaniem, braniem energii. Też karty nie radzą wchodzić w coś, co Wam szkodzi, bądź znów takie karty mogą odzwierciedlać, że to teraz ma miejsce, że jest albo relacja, albo sytuacja, albo odczuwacie jakąś stratę teraz. No i po prostu to może o sobie jeszcze przypominać. Ale następna karta mówi o, te, o tym, że możecie na coś się odważyć. To paź różdżek to jest odwaga, to inicjatywa, taka entuzjazm. Możecie coś nowego zacząć robić, przy czym aktywnie, bez takich, bez strachu, po prostu pójść w coś nowego, jakieś nowe doświadczenia. Mhm. Znaczy jest pokazane, że możecie jakby się przygotowywać jakiś czas na następny krok. Możecie dużo myśleć o czymś, robić taką refleksję. Też pokazane, że może być czas, kiedy będziecie chcieli spędzić go ze sobą. Taka nawet bierność, że nic nie chcę. Mimo tego, że tutaj mogą być i propozycje, i zaproszenie jakieś dla Was ciekawe, możecie troszeczkę postawić coś na pauzę, zrobić przerwę w czymś. To może być i praca, to może być relacja z kimkolwiek. Oczywiście to i koleżeńska relacja, i rodzinna relacja, i damsko-męska relacja. Po prostu będziecie przemyśleć swój następny krok, jak postąpić, co lepiej zrobić. Takie przewartościowanie, refleksja tego, co było i co będzie dalej. Też pokazane, że mogą tutaj się odbyć u niektórych podróże, podróże nawet zagraniczne, bądź możecie poznać nowych ludzi, bądź też u niektórych to może się odgrywać jako kontakt z osobą z zagranicy, kontakt z inną, z osobami z innej kultury, poznać nowy świat, czegoś się nauczyć nowego. To też edukacja online u niektórych może być. No, oczywiście nie tylko online, też to jakby nowe doświadczenie, coś nowego, co rozszerza nas. Też może tak się odgrywać, że dla niektórych to spędzanie czasu w atmosferze święta. To jest, nie wiem, gdzie jest taniec na przykład, gdzie jest wesoła atmosfera, gdzie ludzie się bawią, gdzie ludzie się cieszą. Tak jest pokazane.
No i tutaj coś nowego jakby może się zarodzić pod kątem relacji u niektórych. Jakby możecie dużo czasu jakby się zastanawiać, warto, nie warto, i później taki jakby zapał aktywnie w coś pójść. As Różdżek też mówi o inicjatywie, o szansie. Oczywiście to szansa może być na relacje, również to może być po prostu, że aktywnie zaczniecie coś robić. Może na, na co brakowało energii, bądź nie byliście pewni, czy warto to robić. To tutaj pokazano, że um, ono raz samo się zapali i po prostu proces pójdzie. A tak to tutaj się pokazuje dla naszych drogich jedyneczek. Weźmiemy jeszcze kilka kart z Lenormand. Co idzie dla naszych drogich jedyneczek wiosną? Co przyniesie wiosna? Mhm. Znaczy dla niektórych pokazane, że to może być współpraca z jakąś kobietą. Współpraca z kobietą, bądź tutaj może być wyjaśnienie spraw z jakąś kobietą, bardzo takie emocjonalne. Możecie powiedzieć o swoich uczuciach, o swoich wrażeniach. Tutaj taka wylewność, szczerość. To może być, kochani, i matka, to może być córka, siostra, ktokolwiek. Też może się to odgrać, że ta kobieta to wy, wasza energia. I tutaj pokazano, że jakby jakaś praca może oprocentować, to może być dochód, jeżeli chodzi o finanse, jako również to mogą być nowe doznania, jeśli chodzi o bliskie relacje. To może u niektórych się odgrać przejście na nowy poziom w relacji, gdzie jest więcej bliskości, tak? Ponieważ tutaj u nas i As Różdżek o tym mówi, i karta Bicze to też karta takich, powiedzmy, cielesnych rzeczy. Nieraz to cielesne przyjemności, bliższe kontakty. A też może być tutaj podpowiedź, żeby nawet nie podpowiedź, a Przed konfliktami, tak, ponieważ bicze też często wskazują na kon-, konflikt, na coś takiego, co nam boli, my komuś mówimy, nam ktoś mówi, jakby tak też to może się odgrywać. No jeśli podsumować, to tutaj dbać o balans, o taki energetyczny, gdzieś nie pozwalać siebie wykorzystywać, dbać o swoje rzeczy, o swoje, jakby to powiedzieć, swój majątek, ponieważ karty tutaj takie niezbyt przyjemnym takim połączeniu. No oczywiście, kochani, nie u wszystkich to będzie się odgrywać jako kradzież bezpośrednio tam, bądź co dotyczy finansów. Znów taki to może być energia, to może być nasz czas, który poświęcamy dla kogoś, a ta na przykład osoba nam nie, nie poświęca czasu i uczuć tak, jak my byśmy chcieli. Więc tutaj podpowiedź, proporcja, balans, żeby nie, nie czuć się później um, wyczerpanym. Tak jest pokazane. Bardzo dziękuję, jedyneczki. Ja przechodzę do numeru dwa. Witajcie, moje drogie dwójeczki. Co do Was idzie tą wiosną? Co przyniesie wiosna? Przepiękna karta, dziewiątka kielichów mówi często o szczęściu, o radości, o spełnieniu czegoś. Chcieliśmy czegoś, udało się. Czujemy radość, zadowolenie, szczęście, cieszymy się z całego serca. Coś pocieszy wasze serce. Mhm. A też pokazane możecie tutaj wymyślić coś nowego, jakiś nowy projekt, tutaj nowy pomysł, nowa idea, która, którą będzie łatwo wdrożyć w życie, która może Wam przynieść poczucie zadowolenia z siebie, poczucie um, takiej jakby samowystarczalności. Nikt nie jest mi potrzebny, potrzebny do szczęścia, wszystko jest we mnie. I może to też u niektórych być powiązane z obfitością materialną. To załóżmy pomysł na zarabianie, pomysł, co dotyczy pracy, żeby swoją pracę zrobić jeszcze bardziej efektywną, bardziej skuteczną. Coś takiego możecie tutaj fajnego wymyśleć. Mhm. Co do Was idzie wiosną? Tutaj dla dwójeczek bardziej idą takie ziemskie sprawy. Dla kogoś to może się wiązać jak praca nowa, nowy projekt, nowe źródło dochodu, bądź przypływ pieniędzy skądś może przyjść do Was. Też to może się odgrywać jako, jako współpraca z kimś, z jakąś kobietą, bardziej tutaj żeńskie energii idą, bądź praca poprzez kobietę, bądź praca w jakimś nowym gronie, tak jakby taka atmosfera tutaj rodzinna. Też to może być pomoc od kogoś z rodziny, bądź jakieś, załóżmy, zaległości, jeżeli ktoś Wam czegoś nie oddał, tak? Pokazane, że tutaj pod kątem finansowym bardziej może Was coś pocieszyć. Też to może się odgrywać, że może być uregulowana jakaś sprawa rodzinna w taki rozsądny bardzo sposób. Tutaj możecie wy do czegoś dojść, tak? Jakby, załóżmy, to może być konflikt rozwiązany, to może być, jeżeli było poczucie takie niesprawiedliwości, to tutaj coś może być uregulowane, tak jak należy, zgodnie ze sprawiedliwością, zgodnie z jakimś planem, tak, tak jak powinno być. Też u niektórych to może się odgrywać jako poprawa zdrowia, ponieważ u nas Królowa Mieczy, ona wychodzi często też na no, medycynę, na różne takie rzeczy, więc tutaj może to być powiązane z poprawą zdrowia, waszą bezpośrednio, bądź kogoś z członków rodziny, jeśli o to było zmartwienie. I pokazano, że jakby wiosna przyniesie obfitości bezpośrednio materialne, nowe pomysły i może, mogą poprawić się kontakty z rodziną. Poprawić się, wiadomo, że nie u wszystkich one są złe, tylko może być więcej tych kontaktów.
I też może być mianowicie dużo takich procesów myślenia, gdzie, gdzie, gdzie po prostu może coś takiego bardzo, bardzo pomyślnego, wręcz genialnego przychodzić Wam do głowy. Tak jest pokazane. I ja bym powiedziała, że to nawet może być działalność, bądź praca, bądź coś takiego, co może jeszcze przynieść więcej obfitości dla Was, dla Waszej rodziny, dla Waszych dzieci, na przykład dla Waszych rodziców, coś tutaj w tym kierunku. Może tutaj też się odgrywać jako edukacja, jakby możecie się uczyć czegoś, tak, co Wam wkrótce będzie procentować. Tak jest pokazane. Weźmiemy jeszcze na Lenormand. Co do Was idzie wiosną dla naszych drogich dwójeczek. Tutaj pokazane, że to może być rozwiązanie sprawy przy instytucji, to na przykład sąd, na przykład jakiś urząd, tak, jeżeli Wam na przykład coś należy, jakieś nowe możliwości pod względem pracy, pod względem rozwoju osobistego. U niektórych też może w takim połączeniu się odgrać, że możecie się zastanawiać, czy tutaj nie wejść w jakiś związek, ale on taki bardziej z rozsądku. Tak, w takich energiach. Mhm. Też możecie podpisać tutaj coś przy instytucji. No, energie idą takie, że u niektórych to może być dokument jakiś prawny, u niektórych to też może być i ślub, na przykład wasz bądź u kogoś w rodzinie, ale to coś takiego, co zaplanowane, co tak o, o czymś długo myśleliście, tak zgodnie z planem, tak i, i pokazano, że może do was przyjść, że tak będzie lepiej, tak będzie przyjemniej.
Ślub. U niektórych to może być i odwrotnie. Załóżmy, jeśli ktoś w trakcie jakichś podziałów, tak, ktoś w trakcie rozwodów, to też przy instytucji idzie kluczowy dokument, kluczowe informacje, pomyślne rozwiązanie sprawy przy instytucji, więc to może być i podział na przykład, bądź no tutaj wszystkiego to może dotyczyć i opieki nad dziećmi, i jakakolwiek instytucja, kluczowe, pomyślne tutaj rozwiązanie sprawy przy instytucji. Tak tutaj u nas wyszło dla dwójeczek. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego dla Was i my przechodzimy do numeru trzy. Witajcie trójeczki. Co do Was idzie wiosną? Wiosna bardzo obfita dla Was. Będą plony. Jeżeli robiliście już coś, inwestowaliście w coś, to tutaj wiosną to będzie procentować. Też to może być praca nad sobą, jeżeli chodzi o wizerunek. Możecie coś w sobie upiększać, imidż na przykład nowy, bądź no coś nowego, co dotyczy takich typowo żeńskich spraw. No oczywiście dla niektórych to opieka nad dziećmi, przy dzieciach, praca, kontakty z dziećmi. Może też się odgrywać u niektórych jako ciąża. Mhm. Co u nas idzie dla naszych drogich trójeczek? Bardzo twórcze, kreatywne energie. Um, tak, znaczy obfity miesiąc. No tak jak powiedziałam, nas tutaj kobieta w ciąży dla niedużej, niedużej ilości to może wprost karta znaczyć. Ale ciąża to <laughs> też jakby tworzenie czegoś nowego, materializacja. Więc tutaj przepiękne karty pod kątem samorealizacji. To bardzo kreatywne, twórcze podejście do swojej pracy. Robienie czegoś i osiąganie dobrych wyników w tym wszystkim. Pokazano, że możecie bardzo być tutaj nastawieni na rozwój osobisty. To może być Takie, wiecie, zadbać o siebie, o, o siebie, ćwiczyć, medytować, um, rozmawiać ze sobą, ze swoim wyższym ja, takie połączenie ze wszechświatem. Ktoś może zacząć, um, może nie zacząć, kontynuować bardzo skutecznie różne praktyki z ciałem na przykład, joga i, i co innego, to jest no, absolutnie wszystko tutaj może być. Pokazane też, że może być wyjazd, podróż, bądź sam miesiąc taki aktywny, kiedy możemy sobie stawiać cel i nie widzieć przeszkód, iść do przodu, bądź się przemieszczać dużo. Też pokazane, że przed Wami mogą się otworzyć nowe horyzonty, nowe możliwości. U niektórych też to może się wiązać z zagranicą, z innym krajem, ale niekoniecznie po prostu z czymś nowym. Coś możecie zobaczyć, spróbować i to jakby skutecznie pójdzie. Nowy projekt tutaj przed Wami. Coś takiego, co ma duży potencjał na rozwój w, jakby w, w przyszłości, tak? Co może wyrosnąć. Tak jest tutaj pokazane. Też może, możecie poznać kogoś nowego, bądź nawet to nie jedna osoba. W podróży to może być, bądź przy podróży, bądź ta osoba gdzieś może gdzie indziej pochodzić jakby z innego, z innej miejscowości. Tak tutaj jest pokazane. Zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand dla naszych drogich trójeczek. Co dla naszych drogich trójeczek? Hmm. Też tutaj się pokazuje, że mm, może ktoś być miły waszemu sercu i troszeczkę przy tym wszystkim takich emocji, może nawet troszeczkę strachu, ale też to może być i twórczość. Miły waszemu sercu to oczywiście może chodzić o relacje damsko-męskie, ale również to może być o współpracę, o rozwój osobisty. Więc tutaj jakby jakaś osoba dała wam inspirację poprzez znajomość bądź kontakt z jakąś osobą, to daje wam jak power, chęć do działania, iść naprzód, tworzyć, działać. Też to może tak się odgrać, że to nowa osoba, która będzie miła waszemu sercu. A tak to jest pokazane. Co trzeba wiedzieć jeszcze? No też może to się odgrywać, że wy jesteście dla kogoś ukochaną osobą, że ktoś jest zaangażowany, komuś się bardzo podobacie, a ta osoba albo się boi przyznać, albo ma jakieś psychologiczne problemy, bądź to ukrywa, bądź jakiś wielbiciel, bądź wielbicielka. Taka tajemnicza energia przy tym wszystkim. No i też ja bym powiedziała, że w tym połączeniu wy, wy możecie iść zgodnie z planem duszy, zgodnie ze swoim sercem. Ja to czuję, powinno być tak, ja to robię. I też możecie wy tutaj też kimś się zaopiekować, komuś pomagać. Tutaj jakby z serca taka energia płynie. No też przy karcie Księżyca ja bym powiedziała, że um, może być jakby nadmiar emocji. Um, jakby zbyt emocjonalnie możecie w coś wchodzić, um, ale to takie szczere, to bardzo, bardzo będzie płynąć jakby z serca. No, piękne karty dla trójeczek, więc jeśli podsumować, to tutaj niesamowita, twórcza, kreatywna energia i Karty mówią o tym, że idziecie zgodnie z planem w swojej duszy, zgodnie ze swoim sercem. Jedynie co możliwe, gdzieś trzeba będzie troszeczkę się jakby przytrzymać, nie wchodzić za bardzo w coś, za bardzo emocjonalnie, ponieważ tutaj tempo ogromne pokazane i kiedy my temp, temp, temp gonimy, to gdzieś, no powiedzmy, nie ma tutaj jakichś złych kart, no powiedzmy jest takie niebez-, niebezpieczeństwo, tak jako podpowiedź, że gdzieś trzeba w pewne momenty, żeby spowalniać troszeczkę, żeby mieć czas na relaks, odpoczynek, chociaż ono tutaj też wychodzi. No powiedzmy, żeby z czymś nie przesadzić, nie wejść w coś za bardzo, tak? I też przy księżycu pokazane, że to mm, możecie nie do końca mieć prawidłowy, nie do końca w prawidłowy sposób odbierać kogoś, jakąś osobę. Nie widzieć dokładnie, kim jest jakaś osoba, której poświęcacie serce. Dajecie dużo od serca. Może być oczywiście odwrotnie, że <laughs> tak jak mówiłam, że osoba, która skrywa swoje uczucia wobec Was. Taki przekaz dla trójeczki. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.